Ta wróżka zębuszka zakrada się do pokoju dziewczynki i patrzy na jej zdjęcie. Upewnia się, że to właściwa osoba, po czym wsuwa się pod poduszkę i zabiera ząb. Zamiast zostawić klasyczną monetę, postanawia zostawić dziwną niespodziankę. Następnie wymyka się z pokoju i odlatuje wysoko w niebo. Nagle teleportuje się do innego wymiaru zrobionego z cukierków. Leci przez te obszary, bo to właściwie droga do Królestwa Zębów. Tu wróżki zębuszki przetwarzają wszystko i wytwarzają monety. Dociera do centrum i zaczyna szukać zdjęcia dziewczynki. Gdy je znajduje, otwiera drzwiczki i wkłada ząb do środka. Kapsuła natychmiast się zamyka, a maszyna wystrzeliwuje ząb w niebo. Ząb stanie się gwiazdą, a wróżki dostaną za to 500 dolców. W tym momencie dziewczynka budzi się i znajduje 200 fałdolców pod poduszką. Znajduje też liścik od wróżki z podziękowaniem za ząb. Gdy odwraca się, by spojrzeć na gwiazdę, inna wróżka leci nad jej domem. Skomentuj, czy wierzysz w wróżkę zębuszkę, czy nie, bo